Człowiek zapomniał, no. Ten ból.
Człowiek się łudził, że nie będzie boleć, a jednak boli.
Tak.
No i odbijamy, nie? Odbijamy. No. Zaczynamy kolejny odcinek i tutaj Daniel będzie na stojąco odbijany. Arek dzisiaj mu zrobi kolejnego bera. Jednego bera już ma, pokaż bera. Ber jest spoko. Bolało czy nie? Daniel?
O, nie,
Oczywiście, że nie. Co ty za pytanie
Nie bolało?
nie bolało, gdzie tam?
zadajesz?
Nie, gdzie tam?
Takie coś nie boli.
Zaraz zobaczymy dalej. Tutaj mamy kolejnych pacjentów, którzy przyjechali na tatuaż partnerski.
Siema.
Pewnie te dwie buzie już gdzieś tam w internetach widzieliście, ale to do tego przyjdziemy później. Tutaj Artur zamierza wyjść nie za mąż, ten chce się ożenić i ja muszę mu pewne informacje przekazać, żeby jednak się zastanowił, bo nie wszystko złoto, co się świeci.
No to ty też co?
Co? Więc obserwujcie i lećcie dalej i komentujcie, nie? I ogólnie moja informacja, jestem leniwy, nie będę ciął tego materiału, więc to, co ja nagrywam, to, co gadam, to też będę wrzucał bez montażu, bo mi się po prostu montować nie chce, bo nie ma czasu. A widzicie? Leci tam. Ja wam teraz coś pokażę. To jest, o, właśnie ty teraz przed chwilą miałeś telefon jeszcze w ręku i Artur też miał telefon, ma nadal telefon w ręku i to są nowoczesne małżeństwa, te przyszłe. Przyszłe nowoczesne małżeństwa. Zamiast gadać ze sobą, to oni najprawdopodobniej pisali coś do siebie, o mnie tu gada. Obgadywali mnie najprawdopodobniej przez telefon.
No tak, bo wiesz, bardziej się boimy, że dzisiaj jest Prima Aprilis.
No właśnie, dziś mamy prima aprilis,
I właśnie, że to będzie wielki, wiesz,
No właśnie tak, wiesz.
bo że może być pomyłka jakaś, nie?
taki joke, nie?
Powiem wam szczerze, kiedyś w chyba 97, bo tam jeden z mojej rodziny się urodził 7 kwietnia, ale z racji tego, że 7 kwietnia był blisko 1 kwietnia, jego wujkowie postanowili zrobić w chuja całą rodzinę i przyjechali 1 kwietnia powiadomić, że się urodziło, tak? Wszyscy się cieszyli, radowali, ściskali, tak, wujek, tato, wszystko, a powiedzieli prima aprilis, a nie urodziło się, nie? No, także dzisiaj trzeba uważać na wszelkie wiadomości, na wszelkie informacje. Prima aprilis zawsze każdy, nie wiem, nagle zapuszcza włosy, ścina włosy, odchudza się, zgrubia się, bierze rozwody, zaślubia się. Trzeba uważać na prima aprilis. No, jest tak?
Ty masz szczęście, że ja się nie oświadczyłem w Prima Aprilis.
No dokładnie.
A oświadczyłeś się już w ogóle?
No.
Czyli ten tatuaż, który dzisiaj robimy, to jest takie zwieńczenie
Zaręczyn, tak, no.
zaświadczeń, tak?
Tak, powiedzmy, no. Mniej więcej, że no długo czekaliśmy na to, ale się spełniło, no.
Tak.
Wybaczam ci, młody człowieku, bo nie wiesz, co czynisz. Tutaj masz większy, ty...
Nie może się już ten wycofać, bo już za dużo pieniędzy żeśmy włożyli w to wszystko.
Wycofać? A już jest takie na zicher, tak? Ja pierdzielę. I z racji tego dzisiaj będziemy robić szczerbatkę, tak?
No. Tak, szczerbatka.
Czyli wiesz, co cię czeka po ślubie. Szczerbatość. Ja wam teraz coś o Kasprowym Wierchu opowiem. Czekaj, no. Ja schodziłem z Kasprowego Wierchu.
Takim niebezpiecznym, takim.
Kasprowy Wierch to była taka sytuacja, myśmy w 2013 byli i wjechaliśmy do góry tym Aufzugiem, a kolega powiedział, że z powrotem idziemy z buta. Ja mówię, jak idziemy kurwa z buta z powrotem, jak my jesteśmy w Japonkach. Krótkie spodenki, wszystko, nie? No i myśmy schodzili, kurwa, z Kasprowego Wierchu w Japonkach. W Japonkach na pełnym luzie, ja się raz wywaliłem. Myślałem, że trzeba będzie po GOPR dzwonić, albo po Greenpeace, albo chuj wie po co. I powiem szczerze, no nie polecam nikomu ogólnie wchodzić na górę albo z gór z pełnym kozactwem takim, że kurwa, ja nie dam rady w Japonkach zejść, nie?
I w Japonkach, nie?
No. Przecież, czy bardziej tak?
To ja byłam bardziej przygotowana.
Przecież w takich, przecież taki ludzie to są przecież tacy ludzie jak my wtedy to są te oszołomy, o których się później gada w telewizji i pisze w gazetach, nie?
Uwaga.
Potem w uwadze, nie?
Tak.
Dwóch turystów schodziło w japonkach.
Wtedy było czterech turystów, czy sześciu turystów, pięciu turystów.
O.
No. Jedna Filipinka mogła wtedy nie wiedzieć, że tak nie można, ale jest okej. Słuchajcie, teraz robimy tatuaż Szczerbatka, tak? Szczerbatka. A Artur stoi w batkach, widzisz, także jest git. To jest to.
Zawsze marzyłam, żeby ci zgolić te nogi, nie?
To trzeba było powiedzieć, to bym cię obgolił. Po weselu to ty go obgolisz już całkiem, kurde.
Nie, po weselu to ja już mu depilację woskiem zrobię.
No. Tak.
Pierdziele. No ja jak...
Dwa na plecach.
Tam nic nie masz. Włosy mogłam.
Wiesz, dużo osób na przykład, jeżeli chodzi o takie właśnie... Wiesz, golą sobie na przykład ręce albo nogi pod tatuaż, ale dopiero po tym, jak ktoś ma tatuaż, zdaje sobie sprawę, kurde, mogę iść na laserową depilację włosów. A jak już masz tatuaż, to jest za późno. Masz tatuaż, to jest za późno, a mało kto przed tatuowaniem sobie robi depilację.
Ja to w życiu nie pomyślałem, żeby sobie depilację zrobić.
No bo ja golę ręce ogólnie, teraz mam zarośnięte, ale często golę po prostu ręce, żeby tatuaż był uwydatniony. Szczypię chociaż?
Nie.
Nie szczypię? To cię jak później cię...
To zacznie.
To zacznie zaraz.
Bez kitu, nie?
Bo dużo osób nie zdaje sobie sprawy, że warto golić, bo się ma gładziutkie nogi. Teraz co? Odbijamy. Wydaje mi się, że będzie tak spoko. To jest pewien plan na to. Mam plan i najprawdopodobniej wykonam go sam. W tym przypadku. Tak, elegancko. To jest Arka patent na dobre przybliżenie odbitki do skóry.
To Arek wymyślił, już lata to praktykuje. Kiedy to wymyśliłeś, Arek, pierwszy raz? Kiedy to zastosowałeś?
Nie będę głośno mówił.
Czemu?
Jak mi jajka zaczęły obrastać.
A nie to, tylko ten patent!
No to mówię o tym. Już wtedy o tym myślałem.
I goliłeś, kuźwa, tym zamkniętymi ostrzami, Arek.
Tak, już wtedy wiedziałem, że...
Bo on tak myślał, czy golić, czy nie golić.
Już wtedy wiedziałem, że będę tego używał do tatuażu.
Jaki szczerbatek.
Szczerbatek będzie fajny, jak się go zrobi. Ale szczerze, teraz tak szczerze, nie wiem, czy to nie przejdzie, ale ten szczerbatek jak kutasek, który do góry wygląda.
Szczerze, to już gotowy, nie?
No taki naplek.
<laughs> Lecimy z tematem! Tak jeszcze krótko, żeby nie przedłużać, dlaczego właśnie ten motyw Szczerbatka i tej białej furii? Bo ja prędzej nie, ja ogólnie jestem niefilmowy, nie wiem o...
Bo to jest najlepsza bajka, jeśli chodzi pod romantyzm.
Tak, ale to była też nasza pierwsza bajka, którą razem obejrzeliśmy.
Tak. I to było takie zwieńczenie, że wiesz, on
A który to był?
I popłakaliśmy się na tej bajce.
znalazł w końcu swoją drugą połówkę, wiesz.
A który to był rok? Który to był rok?
20.
2020.
Co kuźwa?
No.
No.
Ile? 20 wy ślub już planujecie? Ja będę zaraz niecenzuralne słowa mówił, ja nie, dobra, nie będę mówił, bo nie chcę. Wy jesteście niepoważni.
On się po roku oświadczył.
Niepoważni.
W związku.
No.
To musi być miłość.
Tak, od pierwszego włożenia.
Pierwszego włożenia.
Co?
Dobra, idziemy, bo to i tak ten kanał nie jest przystosowany do dzieci.
Ja nie mogę.
No, dobra. A wy dajcie w komentarzu znać, czy rozpoznajecie tą parę. Czy widzieliście te gęby gdzieś już?
Na pewno.
No, no.
Pewnie tak, no.
No. Ogólnie zaczynamy tatuować. Artur ogólnie jest z Ozimka, a Ozimek to jest fajne miasto. Tam taka knajpa nowa. Myśmy tam kiedyś jedli sobie różne rzeczy i piliśmy różne trunki. Więc Artur, zaczynamy. Ozimek jest spoko. Jest Ozimek spoko? Jest Ozimek spoko.
Jezu, Zimek spoko.
Także lecimy. Moje plecy też będą spoko, ale do wymiany za kilka lat. Więc pierwsze ukucie.
Człowiek zapomniał, no. Ten ból.
Człowiek się łudził, że nie będzie boleć, a jednak boli.
Tak.
I ja wam zaraz powiem z góry, od góry, z góry, że ktoś zaraz powie: kurwa, czemu nie ma kurwa tutaj tej folii obklejonej? Bo nie trzeba. Bo nie trzeba mieć obklejonej folii. To jest materiał, który jest łatwo do dezynfekowania, do wyczyszczenia i po to to jest zrobione, żeby tak właśnie było. Dziękuję bardzo za uwagę. Lecimy dalej. Nara. Przerwa. I w przerwie wam opowiem, że kurwa, ten lustro chyba lustro poszerza, ale ty coś mówiłeś, tak? Tak? A to jest fakt, tak?
To jest fakt.
Bo właśnie lustro poszerza, a ja zawsze mam opaskę na głowie, to jest taki moja tradycja, image.
A oni tu jadą dalej z tymi niedźwiedziami. Daniel, jak boli?
O, nie boli, nie boli.
<laughs> Pierunem boli! Mamy przerwę krótką. Pamiętajcie, raz na zawsze, tatuaż boli. Jednych mniej, jednych bardziej. Ważne, żeby po prostu się dobrze nastawić, rano dobrze pojeść i w nocy dobrze wyspać. Pozdro. Lecimy dalej. W ogóle z Kluczborka pozdrawiamy, no bo ja lubię tutaj. Artur, uwaga! Uwaga! Ura! No, tu deszczowy Kluczbork, prima aprilis, lecimy. Ten szczerbaty szczerbatek jest tutaj. Tam trochę krwi leci. Tam są kolorki. Zaraz wjeżdżają kolorki. Artur zadowolony?
Bardzo.
No nie wiem, nie.
Nie mogę się doczekać.
Aż będzie efekt końcowy, tak? A Sylwia, ty jak?
Tak, na sam koniec.
Ej.
Ja jestem bardzo zadowolona, ale trochę marudzisz.
<laughs> Czemu ja marudzę?
Jak zwykle.
Ja nie, nie, nie.
Ja marudzę? Ja marudzę?
Nie, nie ty. Nie, nie. Mój przyszły mąż.
Przyszły, nie doszły, przeszły, poszły.
Tak, poszły, tak.
A, powiem ci tak, Artur. Szanse są ogromne, że to jest koniec. Najprawdopodobniej
Ogromny.
to jest koniec. Jak to odczuwałeś?
Cud, miód, malina.
Teraz 10 minut najgorsze.
Luz, nie? Nie? A spoko, nie?
Ogólnie luz.
Cud, miód, malina. Ja nie mogę.
O.
Piękny jest.
To co, fajrant, jeśli by się napić.
Fajnie. Idę sobie.
Akurat w odwiedziny wbił mój brat Piotr Barber, Big Boy Starzewski. I jak co sobotę przychodzi siać zamęt.
Zamęt.
A tutaj młoda para przyszła.
Siema.
Przyszła, poszła i do...
Hello.
Artur, jak tam?
Jest gitara, naprawdę zadowolony.
<laughs> No my czekamy, wiadomo, że zadowolony, to tak z automatu, ale my czekamy na pizzę i będziemy jeść pizzę. Bracie.
Pizzę tygodnia.
Pizzę tygodnia. Prima aprilis, tutaj żartów nie ma. Lecimy.
Ty, a jak ci coś z pizzą zrobią? Na prima.
Nie zrobią. Chyba nie. Pozdrawiamy przy piecu Kluczbork.
A ty tego
Co ten, nie, co ten, tylko pizzę wjechały.
Dobra, będziemy wpierdzielać.
Co to jest mięso jest? Czemu jest otwarte? Niech se zamknie. Co chciałeś powiedzieć?
A telefon ci się obrócił do poziomu.
To dobrze.
Tak?
Bo ja teraz youtuberem znowu będę.
A, youtuberem.
Bo wiesz, bo wszędzie.
No, jesteśmy youtuberami, słuchajcie. Tak. Subskrybujcie i
Subskrybujta!
Obserwujcie.
Lajkujcie.
skrabajta, skrabajta i...
Tak, łapka w górę.
Subskrybajta!
Łapka w górę, tak. I dzwoneczek.
I dzwoneczek, tak.
Dejta dzwoneczek.
Tak, i dzwoneczek.
<laughs> Słuchajcie, tak jak mówiłem, dynamika tu jest taka, że ja nie będę nic tutaj, nic nie będę ciął. Tak jak jest nagrywane, tak będę wrzucał. Oglądaj ta albo nie. To jest Arkadiusz Kukuczka. Jeżeli ktoś jest z Holandii, to na pewno go zna, bo on obsługiwał całą Polskę w Holandii. Arkadiusz Kukuczka, Leiden, tak? Czy Lejda?
Jeden chuj.
<laughs> Kuźwa, on ma mnie dość ten gość, on ma mnie po prostu dość. Dobra, nara, lecę. Teraz odbijamy, jak ona się nazywa? Biała Furia, tak?
Tak, biała.
To jest, ona jest tylko w trzeciej części podobno, tak? Ja się na tym nie znam.
Tak, tylko w trzeciej.
Tyś mi to ostatnio wytłumaczyła tak dosyć fajnie.
Tak.
Bo nie wiem, skąd to się wszystko wzięło.
Z bajeczki.
Odbijamy.
Z bajeczki?
Co? No i odbijamy, nie? Odbijamy. To no, biała furia, tak?
Tak.
A to jest nocna furia, to jest ta czarna furia.
Tak, tak, Nocna Furia od Artura.
I co, lecimy? Artur, co się czaisz jak czajnik? Możesz zejść. Lecimy.
Dobrze, dziękuję.
Ja.
O.
Piotr je pizzę. A! Big boy. Don Papa.
Patrz, jak ja mam dużą łypę.
Ja wam powiem, że mi stoi pot na czole, bo jedliśmy teraz
A mi też stoi, ale nie po
bestialsko ostre.
I masz czarne usta czarne masz. Jakbyś coś robił, ale...
Bestialskie. Mega ostre. Pizza dobra. Nie? <laughs> Nocna Furia ląduje na łydzie. Shivon, Shiwon, Shiwon, jako taco san. Co ty robisz, Martin? Ogólnie możesz pokazać twoją gębę. Odwróć tak se. Nie tak, kuźwa, tak się to robi.
Tak się to robi.
Cymbale, tak. To jest YouTube, a nie jakieś tam cyrkowa atrakcja. Albo ten, no. To, nie, kurwa, na to. Tak, dobra. Także tutaj działamy. Tutaj działamy i będzie zaraz nocna biała furia. Biała jak śnieg. Biała jak biały jar, ski arena. Artur szczęśliwy.
Już po?
No.
Zadowolony.
Ale tam jeszcze jest zakrwione. Dobra, możesz to wyłączyć.
Trzeba było przemyć.
No. Ogólnie skończyliśmy na dzisiaj tatuować. Artur, pokaż swojego wariata. Chodzi o to, że on jest trochę zakrwawiony. No jest trochę zakrwawiony, ale zaraz go odkrwawimy. Ty pokaż twoje. Twoje jeszcze jest mega świeże.
Moja już...
Skarpetki czerwone, no ale...
Tak.
Ale zaraz zrobimy jakieś...
Widać, jak krwawiłam.
Zaraz jedziemy jakieś zdjęcia zrobić na dworze i później pewnie wrzucę. A jak nie, no to pozdrawiamy, dziękuję i do zobaczenia.
Dziękujemy.
Dziękujemy, pa pa.
No. Także to są te wariaty. Następne wariaty. Kusika!